Yo, siemanko, 22 tysiące subskrypcji. Teraz już było troszkę ciężej, tak szybko nie szło, dlatego zawsze jak oglądacie tu film, pamiętajcie, łapa w górę, subskrypcja, bo rozwijamy ten kanał razem, ja sam tutaj nic nie zrobię. No to dzisiaj kolejne pytania na Q&A. No i troszkę mam tych pytań, więc żeby nie przedłużać, odpowiem wam na wszystkie te ciężkie, nurtujące was pytania. No i zaczynamy. Nie będę jakoś długo się oczywiście rozgadywał na temat każdego pytania, bo jest tego dużo. A dobra, chuj tam, lecimy. Bartłomiej Bieńczak, powiedz coś może o żonie, oczywiście jeśli się ona zgadza. Wiecie co? Moją żonę to już znałem, jak ja chodziłem, nie pamiętam, czy do szkoły średniej, czy studiowałem. Ona była młodsza ode mnie, 7 lat. I ona ze swoimi koleżankami przychodziła zobaczyć gwiazdę Błażowej, jak robi wsady. No ale ona wtedy jeszcze nie myślała o chłopakach, tylko myślała o jedzeniu lodów na sali i o lalkach. Więc miała po prostu na mnie wyjebane, pomimo tego, że coś nawet zagadywałem. No i od tego czasu miałem jedną dziewczynę chyba z 3 lata, potem miałem kolejną dziewczynę chyba z 3 lata i dopiero wtedy jeb, coś tak strzeliło i cyk, 5 lat minęło i 3 miesiące po ślubie. Magister fizyki, inżynierii medycznej, pracuje w okulistyce i waży 42 kilo. A ja biorę w hip thruście 250. Idziemy dalej. MMNGJB. Kiedy zobaczymy twoją pusię? No moja pusia często się już pojawiała na filmikach, aczkolwiek nie ma parcia na szkło, nie jest jakoś taką osobą, która lubi się, nie wiem, w mediach afiszować albo chciałaby się pokazywać na ekranie, która pragnie, nie wiem, fejmu albo chuj wie czego właściwie. MMGJB. Czy myślisz, że Filip Pawełka ma szansę w następnym sezonie na FIBę 3x3? Gdyby FIBA go nie wzięła do konkursu wsadów, czy też Dunk Elite, no to byś był strzał w kolano dla nich. Dlaczego? Bo obecnie na konkursach dają ludzi, którzy są gorsi niż Filip Pawełka. Tak, są gorsi niż Filip Pawełka i częściej dają, że tak powiem, tyłka. Więc Filip jak zrobi jeszcze minimalny progres, to jak najbardziej zobaczycie go na FIBie. I będzie ogólnie śmiesznie, bo z tego Dunk Elite to się zrobi dunkelite.pl i będzie Grabo, będzie właściciel Polak, będzie kto tam jeszcze, będzie Bartek Szwed Polak, Lipek jeszcze, dopóki da radę skakać, sami Polacy. No, to tyle, jadę dalej, więc będzie jak najbardziej. Czy Rivera w obecnej formie jest lepszy od Lipka? Tutaj nie odpowiadam.
Nie jest lepszy od Lipka. Lipek był dużo lepszy stylowo. Może skakał minimalnie niżej, ale bardzo podobnie. Chociaż nie, no Lipek po prostu nie skakał tak może. Nie no, skakał tak, skakał tak. Lipek skakali bardzo podobnie i Lipek był dużo lepszy stylowo. Co prawda Lipek nie miał tych takich paru takich dziwnych wsadów typu pod nogą, za plecami, ale resztę wsadów miał jeszcze większy wachlarz konkursowy niż Rivera. I tak samo jak Rivera, nie, jak Rivera ma swoje za plecami, pod nogą i tak dalej, to Lipek miał 720, które kręcił kiedy chciał i to był najmocniejszy zawsze wsad właściwie każdego konkursu. Idziemy dalej. Obecnie jest lepszy oczywiście Rivera i to sporo. Jakie są według Ciebie szanse na powstanie systemu oceniającego i jakby miał on wyglądać? Oczywiście gdzieś tam WDA, czyli World Dunking Association, pracuje nad systemem oceniania. Teraz oni wprowadzili ten Simple Rating, czyli tam complexity, bla bla bla, czyli wykonanie wsadu, takie 3 czy 4 tam jakieś były podpunkty. Jednak to jest problem, bo we wsadach jest fajne to, że ktoś robi pakę i od razu cyk, są oceny bardzo szybko podawane. Ktoś kiedyś tu bardzo fajnie napisał, że powinni używać takiego systemu, jak stosuje się w gimnastyce. W gimnastyce tak, że jakoś coś się dzieli tam figury, chuje muje dzikie węże i to by miało po prostu w miarę sens, no ale nie, wiecie, będą kombinować, żeby zrobić jakiś swój autorski system oceniania, bo potem to można sprzedać. A według mnie najprościej po prostu wziąć czterech ogarniętych dunkerów, którzy by szkolili innych. I tak dałoby się to zrobić. Z jakimi mitami, Tomasz Jędruszczak, z jakimi mitami spotkałeś się podczas trenowania wyskoku, które z perspektywy czasu wydają się śmieszne? Mało ciężaru i dużo powtórzeń. Absolutnie. Trenujemy wtedy wytrzymałość i jeszcze sobie zjebiemy ten skok. Najprościej wzór na moc to siła, siła razy szybkość równa się moc, więc żeby siłę trenować, potrzebujemy dużego ciężaru i mało powtórzeń. A żeby szybkość, no to wiadomo, szybkiego ruchu. Żeby trenować moc, no to gdzieś tam ciężaru pomiędzy 30 a 60% i napierdalania na maksa. Że pełne przysiady rozpierdolą mi kolana. Że zostanę inwalidą. Co jeszcze takiego? Że Super Dunk jest zajebisty. Zresztą dużo by się tego znalazło. Idziemy dalej. Jeremy Sochan, nowy dunker NBA. Absolutnie, no słuchajcie. Jeremy Sochan jest graczem. Żebym ja nazwał gościa dunkerem, to nie wiem, co on by musiał tam w meczu robić. Dunkerów to jest kilku, którzy napierdalają kosmiczne paki w meczach NBA. Można powiedzieć dunker, dunker. To są dunkerzy. Nie gość, który po prostu zrobi wsad. Może KB35, może opowiedziałbyś coś o swoich tatuażach. Wydaje mi się, że ten temat nie był jeszcze poruszany. Mam jeden tatuaż i jest to tekst piosenki Bisza. Mam go tu na żebrach, on jest do poprawy, nie jest wyraźny.
Zawsze jak trenowałem, to zawsze on mnie motywował do treningu, ten kawałek. Jest tutaj, ten chłopak kocha za bardzo, chce za bardzo i teraz miałby się poddać nie za bardzo, czuje za bardzo, wie za bardzo, żeby coś mieć, musisz tego chcieć jak bardzo, za bardzo. Bo zawsze, gdy wszyscy się tu w okolicy opierdalali, często można powiedzieć pseudosportowcy, to ja, czy był deszcz, czy śnieg, trenowałem, kurwa. Czy na hali targowej, czy z butlą gazową, czy na schodach, czy skakałem na murki, czy biegałem pod górę, czy miałem salę, czy nie miałem salę, zawsze napierdalałem. I zawsze miałem w głowie, że inni nie trenują, ja zrobię to za was, tak jak jest w tekście piosenki. Idziemy dalej. Tomek K. Pytanie nie załapało się na poprzedni Q&A. Jaki jest według ciebie top 3 konkursów wsadów w Polsce w historii? Chodzi mi o konkretną edycję, na przykład Kaliski Streetball 2015. Powiem wam tak. Ostatnia, kończąca edycja KO Streetball rozpierdalała po prostu mózg. No bo każdy czekał gdzieś tam na spotkanie Grabo z Lipkiem i udało się w końcu pierwszy raz w historii to zrobić. Szkoda tylko, że wcześniej jakoś unikali siebie przez lata, gdzie Lipek był jeszcze w formie życiowej. Nie byłoby tak kolorowo, podejrzewam. No i był naprawdę to mocny konkurs, ale najlepszych konkursów wsadów w Polsce doszukiwałbym się na kaliskim streetballu, tak jak napisałeś. Teraz nie chcę skłamać, które lata, bo na kaliskim streetballu było kilka takich konkursów, gdzie ja skakałem, obok siebie miałem Lipka, Millera, Smuwa, Biednego, Paprota, Arka Przybylskiego, Iron Mario. Masakryczna była ekipa na konkursie wsadów i no i wszystko tam było robione. Naprawdę wszystko było tam robione. Idziemy dalej. W jakim wieku zrobiłeś pierwszy wsad na 3,05? W wieku 14 lat. W wieku 13 zacząłem skakać, ten wyskok tam szedł, bo tak obsesyjnie skakałem. Robiłem jakieś głupie treningi. W wieku 14 lat wsadziłem na wymiarze, ale to był oczywiście wcisk z jednej nogi, ale wsadziłem. 1,70 m wzrostu. Nikodem Milewczyk, czy będziesz kiedyś oceniał wsady na FIBie, czy też na innych większych konkursach? Chłopie. Za to, co ja mówię o FIBie i za to, co ja powiedziałem i ujawniłem o Dunk Elite, jak to wszystko jest połączone, to na FIBę to ja nie wiem, czy ja tam bilet dostanę na trybuny. Myślisz, że dunking, kosz w Europie rozwinie się tak dobrze, że będzie podobny poziom do tego, co w Stanach? Nie, myślę, że się nie rozwinie, aczkolwiek na przykład Grabo, Lipek i tak dalej pokazali, że są przypadki, nie? Są pojedyncze osoby, które potrafią być lepsze albo dorównać tym gościom ze Stanów. Ale dopóki koszykówka nie będzie na takim poziomie jak NBA, nie ma totalnie szans. Tam są większe pieniądze, Inny poziom i najlepsze fenomeny genetyczne z całego świata są ściągane do Stanów, nie do Europy. Więc no niestety. Bo w końcu się trafi taki gość, który na przykład trenuje tak ciężko jak Grabo, ale który ma dwa razy gena lepszego niż Grabo. I to będzie pogrom, nie będzie o czym tu rozmawiać, nie? Gość, który będzie robił wsady Grabo, który będzie miał 20 cm wzrostu i będzie skakał wyżej od niego. No, nie ma szans. Wymień top 5 dunkerów na ten moment według ciebie. Rivera, Sutherland, Rivera, Sutherland. Ktoś tu może jakąś sugestię. O, Kilgannon. Rivera, Sutherland, Kilgannon dalej, masakryczna forma. Grabo gdzieś tutaj, w tym koło tej piątki. No i wielu jest takich, którzy wydaje mi się, że są niesamowici i mogliby tu być, ale nie mam weryfikacji, bo nie są na konkursach albo nie są dopuszczani do konkursów. Nie mam tutaj zdania. Wymarzone auto. Ja ogólnie, wiesz co, jeżdżę teraz Celiką z 97 roku. Ja jestem takim gościem, którego tam gdzieś, no jara motoryzacja i ta nowa, i ta stara, ale gdzieś lubię te takie stare fury. Jeśli takie stare fury, chętnie bym taką Suprą seryjną, ładną, niezwieśniaczoną 2JZ GTE mógł jeździć. Później takie w zasięgu Lexus ISF. W zasięgu może kiedyś, chociaż ceny już tak windują, że zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Później Lexus, ogólnie jestem fanem Lexusa i Toyoty. Potem można powiedzieć Lexus LC500, to już idealne auto chyba na co dzień. No i finalnie to LFA, to już wiecie, instrument na kółkach. 10 garów, 5 litrów i lżejsze od V6. Top 5 wsadów, które chciałbym zrobić. Nie mam teraz żadnych wsadów, które chciałbym zrobić. Nie jestem jakoś, że tak powiem, tak zafascynowany tym jak kiedyś. Ale może jeśli teraz uda mi się wrócić, to 360 pod nogą z narzutu na wymiarze. Pod dwoma jeszcze raz na wymiarze. Nie wiem, nie mam naprawdę. Top 3 książek. Szczerze, ja głównie czytam, jeśli chodzi o książki, to książki związane gdzieś tam ze sportem i głównie z treningiem. Naprawdę, ja uwielbiam czytać książki dotyczące treningu. Ja lubię czytać sobie jakieś periodyzacje, bompy, lubię sobie czytać, nie wiem, lubię sobie czytać Werkoszańskiego, bo tam dalej połowy rzeczy nie rozumiem i zawsze jak to odpalę, to tak myślę sobie, ja pierdolę, tyle jeszcze nie wiem. Więc ja lubię gdzieś sobie czytać książki tam z przygotowania motorycznego. Oczywiście wiem, że mało czytam, jeśli chodzi o rozwój osobisty, a powinienem i muszę to nadrobić. Idziemy dalej. Wsad piłką do kosza, czy wsad czyjąś głową?
Piłką do kosza. Co tam mistrz czyjegoś zawszonego łba? Nikodem Milewczyk, Jordan Sutherland czy Jonathan Clark? Bardzo ciężkie pytanie. Gdyby oni się spotkali w horsie, to Jonathan Clark by wygrał. Z tego względu, że Jonathan Clark potrafi bardzo dużo wsadów zrobić z jednej nogi, niesamowitych, a Jordan Sutherland no niestety z miejsca i gdzieś tam z dwóch nóg by dużo odstawał. Więc w takim horsie to by Jonathan Clark wygrał, no ale jednak lepszym dunkerem jest chyba Sutherland po prostu, bo jedna noga dominuje tak, że szkoda gadać. Not JCK, JCK. Jakie maksy na siłownię? Obecnie 200 w martwym wziąłem, 210 myślę w zasięgu. Życiówka była 225, więc nie ma się czym chwalić. W siadzie, nie wiem, ze 130 może bym wziął teraz, bo przez to kolano nie robię dużych ciężarów na razie. Klata 140 plus już po operacji piersiowego. Kukli, najtrudniejszy wsad jaki zrobiłeś? Pod dwoma nogami raz w życiu na wymiarze. No to raz w życiu. Na 2,95 to już robiłem 360 pod nogą od tablicy. Robiłem, co tam robiłem? Pod dwoma nogami regularnie. No to tak już ci odpowiedziałem bardzo ogólnie. Mieszko Włodarczyk, siema, Hania ogoliła dzisiaj nogi. Myślisz, że coś będzie, jak do mnie wróci? Oczywiście, że tak. Kurwa. Oczywiście, że tak. Wolin Dunk, Lipek czy Grabo? W życiowej formie Lipek. Każdy wsad, który Grabo robi, Lipek był w stanie dać właściwie z obrotem. No nie mówiąc już o różnicy stylowej i to, z kim Lipek oczywiście startował, bo startował z legendami, nie tylko z paroma osobami. Wolin Dunk, najlepszy wsad Lipka i Grabowskiego. Oj, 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 to jest bardzo ciężkie. Najlepszy wsad Grabowskiego, mógłbym powiedzieć, że to jest to... Za plecami, znaczy tak, za plecami od tablicy jest bardzo absurdalny poziom. Bardzo absurdalny poziom. Na konkursie nie dał Grabo tego, ale gdzieś tam już dał. Bardzo ciężki wsad u Grabo jest jeszcze to, znaczy to 360 za plecami, nie? No ciężki wsad, bo nikt właściwie nie wiem czemu go nie robi, a gdzieś tam jak ja ruch sobie próbuję, to on wcale nie jest taki zły, ale chyba ten. Pod dupą mógłbym powiedzieć nad stojącą osobą, że też, ale to już parę osób też robiło na świecie i gdzieś to już jest takie powtarzalne. A Lipka? Lipka 720. Lipka 720. Lipek jaki miał tam jeszcze trudny wsad? Miał, kurde, takie, wiecie, Lipek miał taki dużo takich wsadów. 360 pod dwoma nogami oczywiście. Lipek miał, kurwa, 360 pod nogą to miał pod lewą nogą, pod prawą nogą.
360 pod nogą nad kilkoma osobami. Kurde, ciężko tu zdecydować, ale 720 zdecydowanie. Multix. Multiku XQ. Czy znasz jakieś fajne tipy, by łapać piłkę wyżej w siatkówce? Najprościej wyżej skakać po prostu. Zawsze myśleć o tym, żeby skoczyć jak najwyżej i opierdolić sypacza, żeby sypnął wyżej, a nie grał na przedramię. Poza tym mogę polecić fajnego gościa do sprawdzenia. Francisco Ruiz, kojarzę, hiszpański siatkarz o wzroście 178, zasięgu 350, ma 340 podane, o ile dobrze pamiętam. Odcinków siaty nigdy nie mało. Myślę, że kiedyś na pewno nagramy. Maciuś 2009. Siemanko, piszę w takiej sprawie, że od zawsze strzelam śródstopiem. Nie tylko ty. Dzieje się po to po kilkanaście razy dziennie, gdy staram się to wstrzymać, to czuję jakby ucisk i strzelanie rozładowuje to. Nie czuję żadnego bólu, nie wiem, czy mi to przejdzie z wiekiem. Szczerze, ja bym to przede wszystkim skonsultował nie tutaj w pytaniu, bo takie rzeczy medyczne, no wiesz, możesz spytać oczywiście, ja ci powiem, co ja o tym myślę, ale zawsze polecam lekarza czy fizjoterapeutę, niech pomaca, niech zobaczy palpacyjnie, ja nie jestem w stanie złapać tej stopy i ci powiedzieć teraz, ale mi na przykład strzela podczas chodzenia cały czas lewa stopa, od czasu jak jako gówniarz kopnąłem w studnię metalową podczas grania w piłkę nożną i lewa stopa gdzieś tam, nie wiem, czy pękła, czy coś się przestawiło, czy może tam jest jakieś zwapnienie, czy jakaś narośl, nie wiadomo, nie wiadomo totalnie, no ale mi też strzela tak ping, ping jak chodzę. No ale żebyś też nie zrobił sobie z tego takiego nawyku. Ja jak się stresowałem, na przykład jak byłem młody, to cały czas strzelałem palcami, nie? I mnie tego oduczali, bo wszyscy mnie tam opierniczali, nie strzelaj palcami, bo ci powykręca palce, aż w końcu się oduczyłem. No musisz sam być, że tak powiem, stanowczy i tego nie robić. Such M, który dunker, Pro lub NBA, był najbliżej zrobienia perfekcyjnego 360 windmilla? Tak idealnie jak Vince, nikt. Nie widziałem, żeby ktoś tak idealnie zrobił. Było bardzo dużo ładnych. Pamiętam, taki gość w NCAA zrobił pięknego na mega zasięgu. No wiadomo, Chris Staples robił też 360 windmille, ale to nie to. Były wyjątkowe, ale to nie było to, co Vince Carter. Kurde, ciężko. Ciężko mi naprawdę przytoczyć. Bo wiele dunkerów robi tego 360 windmilla, nawet Rivera i wygląda nieźle. Ale to nie jest to takie pierdolnięcie. Gość Vince Carter, jak się zatrzymał już po obrocie, to by było, jakby wybuchło wszystko. Taki wsad po prostu był. Może opowiedziałbyś, jakie popełniłeś błędy na początku kariery. Chodzi o trening dunk sesję. Dobra. Pierwsza rzecz. Skakanie z bólem. Jeśli boli was kolano, jeśli boli was coś podczas skakania czy treningu, najpierw to ogarnijcie. Wasze ciało nie pozwoli wam nigdy skoczyć na maksa albo podnosić tyle, ile chcecie, jeśli coś was boli, bo będzie was po prostu głowa ograniczać. Nie będzie chciało sobie zjebać czegoś. Druga rzecz, to ja miałem tak na przykład, po prostu trenowałem za dużo, dalej oczywiście trenuję za dużo, trenowałem za dużo i nie wiedziałem, jaka jest minimalna efektywna dawka. Nie wiedziałem, ile trzeba zrobić, żeby było dobrze, więc bardzo się przetrenowywałem, co doprowadzało oczywiście do kontuzji. Ja potrafiłem jednego dnia iść skakać na salę 3-4 godziny, Było zajebiście. No to na drugi dzień myślę sobie, skoro było zajebiście, to idę jeszcze raz. Kurwa zakwaszony, ale idę skakać, nie? I to na wymiar na przykład. Idę skakać na wymiar i było chujowo. I myślę sobie, ja pierdolę, było chujowo, jutro powtórzę. Może jutro będzie lepiej. I szedłem skakać trzeci dzień i było tak se i się wkurwiałem tylko, bo nie wiedziałem, dlaczego na przykład gorzej skaczę. Pamiętajcie, odpoczynek jest też ważny. Wtedy zachodzą te adaptacje i wtedy stajecie się lepsi. Nie podczas treningu tylko. Podczas treningu oczywiście technicznie się polepszamy, ale to ma dwie strony. Idziemy dalej. Czy są jakieś plany na Last Dance, przygotowania, konkurs? Jak się z tym czujesz? Prawdopodobnie możesz jeszcze trochę poskakać i ponarkurwiać zajebiste wsady. Jaram się w chuj! Jeśli ja w wieku 33 lat uda mi się jeszcze gdzieś przygotować, zrobić formę na konkursy, rozpierdol. Jaram się w opór. Spróbuję, czy się uda, czy nie uda. Uda się. Trzeba mieć takie podejście, że się uda. Zrobimy to. Jaram się strasznie. Więc postaram się mieć pełny sezon i pojeździć po konkursach w przyszłym roku. Piotr Sablik. Co byś wybrał? Wygrywasz jeszcze jeden mocno obstawiony konkurs wsadów z klasą i megapakami i kończysz starty? Czy kontynuowanie kariery bez sukcesów, ale jeszcze kilka lat? Oczywiście, że ta pierwsza opcja. No wiecie, też ja zawsze byłem taką osobą, że im lepsi goście byli na konkursie, tym bardziej chciałem jechać. Nie było dla mnie, czy to jest Lipek, czy Miller, czy Smooth. Ja jechałem, kurwa, z nastawieniem, że rozjebie. Wiadomo, jakie były moje możliwości, no takie były, ale zawsze miałem taki mindset, że jadę po to, żeby wygrać. A nie tak jak wiele osób teraz obsranych, a ja nie jadę na konkurs, bo nie mam formy, bo nie wiem, czy wygram, bo ten przyjedzie. To jest pierdolenie, to jest przegranie na samym początku. Kiedy operacja kolanka? Jeśli w 4 tygodnie nie opanuję tego kolana wszelką dostępną formą gdzieś tam rehabilitacji, to wtedy wycinam to. 4 tygodnie i myślę, że wracam. Ile miałeś kontuzji? Nieskończenie wiele, nie da się takich rzeczy pomyśleć. Masa naderwań gdzieś, tu czwóreczka, tu coś na plecach, tu coś kuje, tu dyskopatia, tu jakieś kolano skoczka, no masa tego. Co sądzisz? Wybacz, Wolin, ale nie będę teraz wchodził w ten link, żeby mi stąd nie uciekło. I na koniec Bartosz Żabiński. Ile wziąłeś najwięcej w martwym? Mówiłem 225 kg, więc chciałbym teraz jeszcze do końca roku to przebić, ale nie wiem, czy się uda. Dzięki za pytania. Bądźcie na tym kanale i proszę Was o aktywność, o zostawienie zawsze jakiejś łapki w górę czy czegoś tam, bo jeśli Wy oglądacie materiały i Wy nie komentujecie, Wy nie lajkujecie, Wy, nie wiem, nie oglądacie tego, no to po prostu to nie wbija w algorytmy YouTube'a i ten kanał się nie rozwija, stoi w miejscu. Jak się nie rozwija, no to ja sobie myślę, a kurwa, po chuj to robić. Więc działajcie razem ze mną. Na razie, siemanko. Idę teraz się spakować, bo później idę na salkę trenować już technikę. Muszę codziennie to robić. Nara.